Hej, Jacek i Darek. Dzisiaj na tapetę bierzemy stożek rotatorów. Powiemy jeden o anatomii, dwa o funkcji, trzy oczywiście też o ćwiczeniach i leczeniu. Zapraszamy. Stożek rotatorów, zwany inaczej pierścieniem rotatorów, a z angielskiego rotator cuff, czyli tłumacząc dosłownie mankiet rotatorów, znajduje się w naszym barku. Składa on się z czterech mięśni. Pierwszy mięsień to mięsień nadgrzebieniowy, który przebiega, jak sama nazwa wskazuje, nad grzebieniem łopatki. Drugi mięsień jest to mięsień podgrzebieniowy. Ten mięsień, raz jeszcze, sama nazwa wskazuje, przebiega pod mięśniem nadgrzebieniowym, pod grzebieniem łopatki. Trzecim mięśniem jest to mięsień obły mniejszy. No i ostatnim mięśniem jest to mięsień podłopatkowy. Wszystkie te mięśnie rozpościerają się w wielkim skrócie od łopatki do kości ramiennej. Funkcja stożka rotatorów w naszym stawie ramienno-łopatkowym w naszym barku jest kluczowa. Jest to dość specyficzny staw. Kolokwialnie powiem, że to jest staw wiszący. Nie jest to anatomiczne określenie, ale mam nadzieję, że wiesz, o co mi chodzi. Nie jest to staw biodrowy, który jest dociśnięty, mocno zborny, praktycznie bez możliwości zwichnięcia, bądź jest bardzo rzadkim. Jest to staw, który najczęściej się zwicha, ponieważ jest najbardziej mobilny, najbardziej ruchomy. I funkcją stożka rotatorów jest zapewnienie dynamicznej stabilizacji naszego barku, naszego stawu ramienno-łopatkowego, po prostu centralizacja głowy kości ramiennej w panewce łopatki podczas ruchu, czyli podczas dynamiki. Do uszkodzenia stożka rotatorów może dojść zazwyczaj w dwóch mechanizmach. Ostrym, czyli tu może być uderzenie, upadek, trauma, szarpnięcie. Jest to rzadsze, ale zazwyczaj te uszkodzenia są tutaj wysokiego stopnia, czyli jest duże naderwanie, zerwanie. Drugi charakter jest to charakter przewlekły. Nie jest to jednorazowe uderzenie, a jest to suma mikrourazów, często związana ze zmianami zwyrodnieniowymi, a przede wszystkim związana z przeciążeniem w tym obrębie. Do grupy zwiększonego ryzyka uszkodzenia stożka rotatorów możemy zaliczyć amatorskich i profesjonalnych sportowców. Warto tutaj wymienić takie sporty jak koszykówka, piłka ręczna, czyli sporty rzucane, jak i pływanie. Ponadto do grupy ryzyka trzeba zaliczyć wszystkie osoby, które w swojej pracy wykonują powtarzające się ruchy ponad głowę. Pierwsze, które przychodzi mi na myśl, jest to branża budowlana, wykończeniówka, malarze czy tynkarze. Przy tej wyliczance nie mogę ominąć też osoby, które prowadzą siedzący tryb życia, jak i osoby starsze, u których ta elastyczność ścięgien jest dużo gorsza. Te osoby wraz z brakiem ruchu doprowadzają do tego, że ich mięśnie ścięgna są o tyle słabsze, że nawet aktywności dnia codziennego mogą powodować przeciążenia.
Pierwszym podstawowym objawem jest ból, ból barku, który może być zlokalizowany w różnych miejscach w zależności od charakteru, mechanizmu, no i oczywiście mięśnia, który jest objęty patologią. Ten ból może wpłynąć również na ograniczenia ruchomości, możemy mieć zmniejszoną mobilność naszego stawu. Nasze objawy mogą wzrastać również w trakcie nocy, jeżeli ten stan jest już przewlekły. Dodatkowo wszystkie osoby aktywne fizycznie, na przykład ci, którzy ćwiczą na siłowni, podstawowo mogą odczuć ból powysiłkowy po treningu. Wraz z rozwojem tego schorzenia będą odczuwać ból już w trakcie ćwiczeń, na przykład wyciskanie na klatkę, wyciskanie na barki, czy też odwodzenie. Wraz z dalszym rozwojem tego schorzenia ten ból może być już spoczynkowy. Wcale nie muszą ćwiczyć, a już podczas długiego siedzenia będą czuć ten ból, bądź podczas jazdy samochodem. W objawach na końcu warto jeszcze dopowiedzieć, że jeżeli przyczyną, mechanizmem był upadek, uderzenie, trauma, to w objawach też będziecie mieć obrzęk, krwiak, a może i dużą niestabilność stawu. Diagnostyka polega na połączeniu trzech czynników. Wywiadu, który jest dość charakterystyczny dla uszkodzeń stożka rotatorów. Dwa. Testy diagnostyczne w gabinecie, które na naszym kanale też już powstały, podstawowe, ale jeżeli jesteś zainteresowany, to zostawię link w karcie u góry. Trzy. Badania obrazowe, jeżeli była trauma, uderzenie, upadek, podstawowo prześwietlenie R T G, ale złotym standardem do określenia uszkodzenia stożka rotatorów jest badanie U S G, nieraz rozszerzane o rezonans w niektórych przypadkach. Leczenie uzależnione jest od charakteru i rozmiaru uszkodzenia. Najczęściej mięśniem uszkadzanym jest ścięgno mięśnia nadgrzebieniowego. Przy dużych naderwaniach nieraz trzeba takie ścięgno zszyć. Przy zerwaniach nieraz będzie potrzebne też zszycie i naciągnięcie danego ścięgna. Jednakże znaczna większość uszkodzeń jest to charakter przewlekły. U takich osób podstawowym leczeniem jest rehabilitacja, a mięsem rehabilitacji są ćwiczenia. W ćwiczeniach najważniejsze, aby skupić się nad trzema grupami ćwiczeń. Pierwsza grupa, ćwiczenia rotacji zewnętrznej. Tutaj mamy cały wachlarz ćwiczeń. My pokażemy ćwiczenie w leżeniu na boku. Podstawowo połóż się na zdrowym boku. Twoja chora ręka jest zgięta w stawie łokciowym na dziewięćdziesiąt stopni, dziesięć stopni zgięta w stawie ramiennym, ale mamy spiętą łopatkę. Ćwiczenie będzie polegać na tym, że bierzemy ciężarek i robimy rotację zewnętrzną przy zachowaniu, że łokieć jest przy ciele, nam nigdzie nie lewituje.
To ćwiczenie powtarzaj sześć do piętnastu powtórzeń w czterech seriach. Pamiętaj, że idziesz do pełnego zmęczenia mięśni, może nie do upadku mięśniowego, ale tak, aby poczuć już duże zmęczenie, pełną pracę. Druga grupa ćwiczeń, odwiedzenie. Jak już popracował sobie podgrzebieniowy i obły mniejszy, chcemy też skupić się troszkę na nadgrzebieniowym i tutaj będziemy robić ćwiczenie odwodzące. My pokażemy akurat siedząc, ale ćwiczenie można robić stojąc w różnych wariacjach. Łapiesz albo ciężarek, albo gumę. Twoja ręka jest przeniesiona troszeczkę do przodu i starasz się odwodzić swoje ramię do kąta siedemdziesięciu do osiemdziesięciu stopni, lekko pod skosem do przodu i wracasz do pozycji wyjściowej. Pamiętaj, aby w tym ćwiczeniu nie szarpać. Pamiętaj, aby to ćwiczenie robić powolutku i pamiętaj, aby dobrać tak obciążenie, aby nie czuć żadnych dolegliwości bólowych, a tylko pracę mięśni. Trzecia grupa ćwiczeń są to ćwiczenia globalne podstawowe. Musisz wiedzieć o tym, że nie da się wyizolować pracę mięśni stożka rotatorów. Przy rotacji zewnętrznej, którą pokazaliśmy, oczywiście będzie mocno pracował mięsień podgrzebieniowy wspierany przez obły mniejszy, ale tak naprawdę tutaj też będzie mięsieniem pomocniczym tył naszego barku, czyli tylny akton naszego mięśnia naramiennego. I tak naprawdę nie da się wyizolować tylko jednego mięśnia. Jakbyśmy chcieli ćwiczyć mięsień podłopatkowy, który jest najsilniejszym z tych czterech mięśni, no to przy rotacji wewnętrznej będziemy mieć szereg mięśni silnych i nawet klatka piersiowa, która będzie nam pomagać przy tym, żeby to robić. Jak będziemy robić odwodzenie przy ćwiczeniu numer dwa, to oczywiście mięsień nadgrzebieniowy będzie inicjował ten ruch, ale mięsień naramienny, jego boczny akton, jak również będzie nas tu wspierał. Nie da się wyizolować. Więc jeżeli wiemy, że stożek rotatorów zapewnia stabilność, stabilność dynamiczną, no to musimy zrobić jakieś ćwiczenie globalne, na przykład O H P, jeżeli jest bezbolesne z przodu w pozycji takiej wertykalnej, czyli w pozycji, gdzie trzymamy sobie na przykład ketla bądź hantel, ręka jest z przodu, w pionowej wersji i unosimy nad głowę powoli. Możemy robić całe wariacje ćwiczeń, które są bezbolesne z aspektem unoszenia nad głowę. Możemy dawać gumę na boki, dawać i przenosić nad głowę. Możemy robić takie ćwiczenie, które już było na naszym kanale, na przykład ćwiczenie, które nazwaliśmy Miyagi, gdzie nasze ręce były w gumie i powoli szurając po ścianie przesuwaliśmy. Link do tego ćwiczenia zostawię w karcie u góry. Warto zaznaczyć, że wszystkie ćwiczenia robimy bez zbędnego pośpiechu, bez szarpania, zawsze z lekko spiętą łopatką. Pamiętaj o tym, że podczas ćwiczeń Możesz mieć dyskomfort, ból jeden dwa na dziesięć, ale ten ból ma nie przekraczać trójki. dwadzieścia cztery godziny po ćwiczeniach również możesz odczuwać dyskomfort jeden dwa na dziesięć, ale jeżeli czujesz, że po ćwiczeniach ten ból jest na pięć, to znaczy, że musisz zredukować swoją objętość bądź intensywność tych ćwiczeń, nie rezygnować całkowicie z nich, tylko dobrać odpowiednią ilość powtórzeń i serii. Dodatkowo pamiętaj, że nasze ścięgna potrzebują przynajmniej trzydzieści sześć godzin odpoczynku, aby mieć taką pozytywną adaptację na trening i zwiększać swoją siłę. Więc nie ćwicz częściej niż co drugi dzień. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się troszkę więcej o tendinopatiach, o ścięgnach i ciekawostkach, to przejrzyj nasz kanał. W karcie u góry odeślę do pewnego filmiku, ale mieliśmy też trzy filmiki o, z ciekawostkami o ścięgnach. Okres powrotu do zdrowia, okres powrotu do aktywności fizycznej, pełnej aktywności fizycznej jest mocno uzależniony od tego, jaki był charakter i rozmiar uszkodzenia, jaka była podjęta decyzja, czy o leczeniu zachowawczym, czy operacyjnym, ale zakładając, że jesteś w tej większości osób, które ma uszkodzony stożek rotatorów w postaci przewlekłego uszkodzenia mięśnia nadgrzebieniowego z racji tego, że ten mięsień ma dosyć charakterystyczne ułożenie, leży pod wyrostkiem barkowym, często ulega takim mikrourazom. Jeżeli należysz do tej grupy osób, to pamiętaj, że takie leczenie potrwa. Potrwa między trzy a dwanaście tygodni, jeżeli masz takie małe uszkodzenie, a jeżeli uszkodzenie jest większe, bądź masz predyspozycję do jakiejś tam zmniejszonej przestrzeni podbarkowej, może potrwać nawet trzy do dwunastu miesięcy. Pamiętaj o tym, że ja nie mówię, że będzie cię boleć trzy do dwunastu miesięcy. Mówię o tym, że jest to pełen proces rehabilitacji, pełen proces powrotu do aktywności ruchowej. Twój ból może się zmniejszyć wcześniej bądź później, ale dysbalans mięśniowy, jeżeli chciałbyś w swoim ciele wyrównać, wprowadzić pewną harmonię, to tyle niestety to trwa. Dla przykładu, jeżeli chciałbyś wyrównać dysbalans w swoim ramieniu, twój triceps byłby za silny, twój biceps za słaby, no to musiałbyś wzmocnić swój biceps, aby tej dysharmonii nie było. Na boku powiem tylko, że biceps jest bardzo istotnym mięśniem przy leczeniu stożka rotatorów, nazywany też piątym mięśniem stożka rotatorów i bardzo istotne, abyś również go ćwiczył. Wracając do tego przykładu, jeżeli chcesz wyrównać ten dysbalans, no to ile to potrwa? Dwa, trzy, cztery miesiące, aż ten biceps urośnie do momentu tego, aby był równy z tricepsem? No oczywiście tu powiesz w zależności od tego, jakie są dysbalanse, w zależności od tego, jak będziesz ćwiczył, w zależności od wielu czynników. No i dlatego też mi ciężko określić, ile to potrwa, ale uśredniając w dużych zmianach zazwyczaj jest to trzy do dwunastu miesięcy. Na dzisiaj to wszystko. Mamy nadzieję, że wszystko było jasno przekazane, widoczne w części praktycznej, a przede wszystkim mamy nadzieję, że ten materiał będzie dla Ciebie wartościowy, pomocny. Nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć Ci pięknego dnia, dużo ćwiczeń, mało bólu, dużo cierpliwości i systematyczności. Pozdrawiamy.